Dzisiaj temat taki, który wiąże się z takimi słowami jak kontrola, sprawdzanie, mm, weryfikacja.
O, o zaufaniu. Controlling.
Dzisiaj takie piękne są słowa, które nie pasują w żadnym stopniu do zwinności, ale które pomogą nam odpowiedzieć, kiedy product owner akceptuje wymagania.
O. Kiedy product owner odbiera czy akceptuje wymagania? To, to, tak, to jest bardzo często, o, strasznie dużo.
To jest częste, nie? Spotykasz się z tym? Spotykasz się z tym? Ja też się z tym spotykam.
Znaczy spotykam się z tym pytaniem, nie, ale spotykam się też z tym, że tak, bardzo tak.
Tak, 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 ale nie, no ale pytam o pytanie, czy spotykasz się z tym pytaniem? Tak. Mm, bardzo często to pytanie ma miejsce w miejscach, w których ma miejsce w miejscach, masło maślane, ale chodziło mi o to, że często dzieje się to w takich e, okolicznościach, w których na przykład mamy problem z dowożeniem wymagań, czyli skończyliśmy sprint i nagle po zakończeniu sprintu mamy się wdrożyć, a okazuje się, że to wdrożenie nie jest niestety możliwe, bo, bo coś zawiodło.
O, niestety, bo, bo coś zawiodło.
Bo coś zawiodło.
A spotykamy się z tym też niestety na sprint review.
Też. Tak.
O, to jest też takie miejsce, w którym, uwaga, to się nie dzieje. Znaczy, albo nie powinno się dziać. Bo to, że niestety, niestety się dzieje, ale nie powinno się dziać. I teraz, zanim przejdziemy do meritum, ja bym chciał jeszcze jedną rzecz powiedzieć, że jeżeli w ogóle mówimy o jakimkolwiek odbieraniu czegokolwiek, to na pewno review nie jest, czyli przegląd nie jest tym miejscem, bo jeżeli ktoś sobie wymyślił na przykład w Definition of Done, że product owner musi odebrać rozwiązanie, no to to powinno się zadziać przed review.
Przed sprint review.
Pamiętajmy, że sprint to nie jest coś, gdzie przez dwa tygodnie realizujemy dwa wymagania, tylko co kilka dni w sprincie mamy zrealizowane nowe rzeczy, jeżeli już faktycznie chcemy, żeby ktoś to odebrał, a zaraz będziemy dyskutować dlaczego i po co, no to to się dzieje po dwóch dniach, po trzech dniach, po pięciu, co chwila. Na pewno nie na review. Na review już tylko dokonujemy przeglądu zgodnie z nazwą.
Już jest za późno. Tak.
Ok. No to
Więc jak już wiemy kiedy, to teraz zastanówmy się czy.
czy?
Czy. Wiemy kiedy, zastanówmy się czy. Czy product owner odbiera wymaganie? Nie.
Formalnie nie.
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 A nieformalnie też nie.
Znaczy formalnie chciałem powiedzieć, że według Scrum Guide'a nie.
<laughs> Haha, rozumiem. A czy, to ja powiem tak, nieformalnie też chciałbym, żeby nie odbierał.
Formalnie według Scrum Guide'a ja też bym chciał.
Okej, czyli zgadzamy, zgadzamy się do tego, że niech, nie chcielibyśmy, żeby w ogóle odbierał wymaganie, ale dzieje się niestety tak, że product owner w jakiś sposób, może nie niestety, dzieje się tak, że product owner w jakiś sposób to wymaganie odbiera.
Tu się zgadzamy.
Ja może troszeczkę mu się przesunę do przodu, a mianowicie odpowiem na pytanie, dlaczego nie chciałbym, żeby product owner odbierał to wymagania. Nie chciałbym, żeby product owner odbierał wymagania, dlatego że e, idealną sytuacją jest sytuacja, w której product owner pomaga zespołowi napisać user story. Do tego user story y, y, przypisuje dobre, wysokopoziomowe kryteria akceptacji z czeskiego chlaki, z takim ch, chlaki i dzięki tym chlakom zespół wie, w którą stronę, w jaką stronę powinien realizować to, to wymaganie. Jeżeli mamy dobre user story, dobre chlaki, to nagle okazuje się, że zespół pracuje dokładnie w tym kierunku, w którym chcemy, rozwija oprogramowanie w tym kierunku, w którym chcemy i nie potrzebujemy żadnej akceptacji tego, co zostało przygotowane, bo mamy zaufanie.
O.
Mamy tak zwane zaufanie, ale tak jeszcze chciałbym użyć jednego słowa, którego ostatnio używam bardzo dużo.
I teraz
Mamy współodpowiedzialność.
o.
Wszyscy mamy współodpowiedzialność za to, że dostarczamy dokładnie tego, co potrzebuje nasz klient, maksymalizujemy wartość produktu dla klienta, a klient dzięki temu jest jaki?
Zadowolony. Pięknie. E, I teraz tutaj najczęściej pojawiają się głosy, ale no jak to, to ja mam nie sprawdzić tego, nie wiem, nie przeklikać tego, co zespół zrobił. Nie no, jak najbardziej pewnie będziemy chcieli to przeklikać, tak?
Tak.
Tylko nie nazywajmy tego odbiorem.
Tak jest.
E, zakładamy, że to jest zwykłe, zwykłe, no nawet nie powiem sprawdzenie, ale z czystej ciekawości fajnie byłoby to obejrzeć. Być może fajnie byłoby się tym pochwalić przed kimś. E, natomiast na pewno nie jest to formalny odbiór. I teraz chyba zakończymy przypowieścią w warsztacie w takim razie.
Tak.
Tak, bo to jest takie przemyślenie na poniedziałek, e, albo na kiedykolwiek, na poniedziałek.
Na poniedziałek. Na po... Niech będzie na poniedziałek.
Kiedykolwiek, kiedykolwiek oglądacie ten filmik, ale mamy nadzieję, że oglądacie go w dniu premiery, czyli w poniedziałek. Jeżeli, tak, jeżeli jedziecie do warsztatu samochodowego na coroczną albo dwa razy w roku wymienić olej i filtr oleju, to moje pytanie brzmi, kiedy wy odbieracie tą, tą usługę?
Jak tysiąc siedemset innych osób, tą wymianę.
Czy wyciągacie bagnet i sprawdzacie, czy olej został wymieniony i czy rozkręcacie silnik, filtr oleju, wyjmujecie, sprawdzacie, czy jest faktycznie nowy, świeżutki. Jeżeli nie, to te przemyślenie, które chciałbym, żebyście, żeby z wami zostało na ten tydzień, to pytanie dlaczego? Dlaczego nie sprawdzacie, czy olej, filtry, świece, cokolwiek w warsztacie samochodowym zostało wymienione? Przecież to jest, przecież to jest samochód, którym, którym jeździcie z dużą prędkością.
Pięknie. Pięknie. Czy, uf, czy tak bardzo ufacie mechanikowi, a dlaczego ufacie obcemu człowiekowi, a nie ludziom, ludziom, z którymi pracujecie?
Czy, czy tak bardzo ufacie? Tak?